Polskie Stronnictwo Ludowe wie, że się rozeszło ze swoimi wyborcami, że wyborcy P S L u poszli w prawo, Polska poszła w prawo, Europa poszła w prawo, U S A poszły w prawo, świat poszedł w prawo, a oni zagłosowali kandydata na kandydata i poparł Kosiniak-Kamysz kandydata, który jest na lewo od Koalicji Obywatelskiej. Więc twierdzenie, że żeby przetrwać, muszą coś wykombinować albo po stu kilkudziesięciu latach wyniosą sztandar Polskiego Stronnictwa Ludowego z Sejmu. Prawda jest taka, że jeżeli nic się nie zmieni, to przystawki zostaną zjedzone. Lewica będzie miała do wyboru albo wspólnie z partią Razem pod przywództwem Adriana Zandberga występować przeciw Donaldowi Tuskowi bez szans na kooperację. Trzecia droga stała już się dawcą organów, takim politycznym zombie. Jeżeli ktoś z koalicji rządzącej będzie chciał zrobić woltę, to będzie miał ku temu szansę, to jest oczywiste dla wszystkich, tylko musi zebrać tych minimum piętnastu posłów z obecnej ekipy rządzącej i powiedzieć, chcę wziąć wszystko i wtedy będziemy rozmawiać. Na razie tego pirata, tego korsarza, tej osoby, która będzie chciała ruszyć bryłę z Polsat Świata, nie ma, nie objawił się, jego nie ma.